W dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać o 6 angielskich słowach, które nie istnieją po polsku. I pierwszy przykład to są słowa silly i stupid. I po polsku chyba nie ma różnicy między silly i stupid. Stupid to oczywiście jest głupi i silly też chyba jest głupi, ale różnica tutaj jest taka, że stupid to po angielsku jest powiedzmy bardzo poważne słowo, że ja bym nie używał słowa stupid, bo kogoś obrazisz. Jak chcesz kogoś obrazić, to okej, ale powiem tak, że jakby dziecko użyło słowo stupid w szkole, to na pewno nauczycielka albo nauczyciel by coś powiedział i by powiedział, hej, tak się nie mówi. Albo że to jest niegrzeczne, że szczególnie jak mówisz, że ktoś jest stupid. Ale jakby dziecko użyło słowo silly, to myślę, że nikogo by to nie obchodziło. Silly to jest takie bardzo delikatne słowo i chyba nikt by się nie obraził, jakbyś używał słowo silly. Ale stupid to nie. Jak mieszkałem w Polsce, to miałem dziewczynę, która jest Polką i połowę czasu mówiliśmy po angielsku, a połowę czasu po polsku. I akurat takim jednym razem ona powiedziała coś takiego, tak jak oh, you're being stupid. I ja to bardzo poważnie odebrałem. Ja jej powiedziałem, hej, ja wiem, że akurat nie chciałaś użyć to słowo po angielsku, ale ja jej powiedziałem, don't you ever call me stupid again. Ona się przestraszyła i tak, nie, nie, przepraszam. Ja powiedziałem, nie, jest okej, rozumiem. Bo wiem, że jak ona by to powiedziała po polsku i by powiedziała, a, ale jesteś głupi, ale głupoty gadasz, to bym powiedział tak, <laughs> haha, ha, okej. No, bo zawsze tak moja mama nam mówiła, no co ty jesteś głupi? I ja jej zawsze mówiłem, no, bardzo. I ona tak, no właśnie widzę. To wiesz, dla mnie to było normalne. Myślę, że jak jesteś Polakiem, to słowo głupi to jest normalne. Nie wiem czemu. Może przez to, że to słowo aż nie jest takie bardzo mocne i nie ma aż takie znaczenie, albo po prostu jest normalne, żeby Polacy się obrażali, ja nie wiem. Ale po angielsku to stupid nie. Jak chcecie, to możecie używać słowo silly, ale nie mówcie, że ktoś jest stupid, tylko jak chcecie ich tak porządnie obrazić. Następne słowo, które nie istnieje po polsku, to jest słowo baby shower. Ok, może to nie jest jedno słowo, ale chyba wiecie, o co chodzi. Baby shower to jest takie coś, tak jak kobieta jest w ciąży, to ona ma taką imprezę, przeważnie tylko dla dziewczyn, ale czasami faceci też przychodzą. Zależy od kobiety oczywiście, ale przeważnie to same baby. Te dziewczyny przychodzą razem z prezentami i oni tak, wiesz, można powiedzieć, They shower her with gifts. Ale czasami lubię przetłumaczyć niektóre rzeczy tak dosłownie, żeby to naprawdę głupio brzmiało. I myślę, że baby shower to mogło być, nie wiem, dzidziusiowy prysznic? Tak sobie wyobrażam, że każdy tak rzuca swojego dzidziusia w tą kobietę. Przestańcie z tymi dzidziusiami. I to wyobrażam sobie jest baby shower albo dzidziusiowy prysznic. To napiszcie w komentarzach, czy jest takie coś w Polsce jak baby shower, czy ludzie to robią? Następne słowo to też nie jest słowo, to jest raczej określenie i to jest happy birthday. I po polsku nie ma czegoś takiego jak happy birthday. Się po prostu mówi wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Poważnie? Nie macie coś krótszego? Okej, wiem, że można powiedzieć wszystkiego najlepszego, ale można powiedzieć wszystkiego najlepszego w każdej okazji. Nie tylko jak są urodziny. To myślę, że w tym przypadku angielski jest bardziej dokładny. I jeszcze do tego, że w polskim języku nie ma piosenki dla ludzi, którzy mają urodziny. Wiesz, po angielsku śpiewamy happy birthday, happy birthday to you, ale po polsku się śpiewa 100 lat. Ale potem się dowiedziałem, że 100 lat się śpiewa w każdej okazji. Jak ktoś ma wesele albo ślub, to też śpiewają 100 lat. A oni mają urodziny, to myślę, że jak tworzyli polski język, to oni tak, okej, proszę pana, już mamy piosenkę 100 lat, a teraz potrzebujemy piosenkę dla ludzi, którzy mają urodziny. I oni tak, nie, jest okej, niech będzie 100 lat dla wszystkich, dla każdej okazji, meh, whatever. To myślę, że musimy wymyśleć nową piosenkę tylko dla ludzi, którzy mają urodziny. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla ciebie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla ciebie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla Przemka. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla ciebie. Jakoś to źle brzmi, ja nie wiem. Następne słowa, które nie istnieją po polsku, to są słowa sperm i semen. I wcześniej myślałem, że nie ma różnicy między słowem sperm i semen po polsku, ale teraz myślę, że chyba jest, bo sperm po angielsku to są plemniki. To są te małe takie, wiesz, że tak mają taki ogon, to jest sperm. Ale semen to chyba jest sperma po polsku. Semen to jest ten cały płyn. Może po prostu myślałem, że nie ma różnicy przez to, że sperm i sperma nie jest to samo. To pamiętajcie, że sperm to są plemniki, ale semen to jest sperma. To jest tak jak wszystko. To jest semen. I pamiętam, że zawsze byłem zaskoczony, jak przyjeżdżałem do Polski i widziałem, że jest taka słynna firma Siemens. Ugh, paskudne. Myślę, że może mamy tą firmę w Stanach Siemens, ale chyba nie jest w ogóle znana, że ludzie nie kupują produkty od Siemens, bo czy wy byście chcieli kupić taką firmę? <laughs> Myślę, że nie. Wow, popatrz, kupiłem nowego telefonu ze spermy. Nie, to jest paskudne, ok?
Siemens nie mieli lepszych pomysłów? Że co, później to oni tak, czemu ten telefon jest taki mokry? Okej, chyba już nie produkują telefonów, ale wiem, że mają jakieś inne rzeczy, nie wiem, jakieś lodówki. Okej, to w takim razie, czemu ta lodówka jest taka mokra? I okej, wiem, że te słowa się inaczej pisze, ale tak samo się wymawia. To jak ja bym był firmą Siemens, to ja bym na pewno zmienił nazwę, nie wiem, może na sperm? Następne słowo albo słowa, które nie istnieją po polsku, to są słowa clockwise i counterclockwise. I clockwise znaczy zgodnie ze wskazówkami zegara. I counterclockwise, tak mówimy w Stanach, counterclockwise znaczy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Wow, to jest długie. Nie możecie wymyśleć jedno słowo, ale powiem wam tak, że w Anglii oni nie mówią counterclockwise, oni mówią anti-clockwise. Ale dla mnie to brzmi, jakby oni po prostu to bardzo nie lubili. I ostatnie słowo albo powiedzenie, które nie istnieje po polsku, jest, że w Stanach mamy coś takiego jak All-American Boy albo All-American Girl. I myślę, że to jest mega aroganckie i to pokazuje, jak bardzo Amerykanie uważają, że Ameryka jest takie wow, najlepsza. I sprawdziłem w Google, co to w ogóle znaczy All-American Boy albo All-American Girl i to jest takie bardzo niejasne, co to jest. To jest po prostu ktoś, kto jest tak jak idealem, co to znaczy, żeby być Amerykaninem. Przeważnie oni są ładni, może im dobrze idzie w szkole, prawdopodobnie oni grają w sport, na przykład football albo baseball, takie amerykańskie sporty. Może oni, wiesz, pomagają mamie i tacie albo babci, ciężko pracują i to jest All-American Boy albo All-American Girl. I to jest tak jak komplement, na przykład he's an all-American boy. I dla mnie to jest naprawdę ciekawe i głupie też. Czy są inne kraje, które mówią coś takiego? Tak jak to przetłumaczyć na polski? Tak jak All-American, tak jak tylko Polak chłopcem. Ja nie wiem, jak to przetłumaczyć. To nawet nie ma sensu po polsku. Rozmawiałem o tym z moją uczennicą i powiedziałem, że może to było tak, ale on jest Polakiem. Ale ona powiedziała, że to brzmi, jakbyś go obrażał. Co to znaczy, jak All-American albo American to jest takie jak wow. Ale w Polsce jak mówisz, ale on jest Polakiem, to wtedy to coś złego znaczy?
To naprawdę myślę, że coś w tej sytuacji jest nie tak. To napiszcie w komentarzach, co by to znaczyło, jakby było coś takiego jak All American Boy, tylko All Polish Boy. To co by to znaczyło dla was? Mogę sobie wyobrażać, że to jest ktoś, kto gra piłkę nożną codziennie i uwielbia grillować kiełbasę i kaszankę i pomaga babci i dziadkowi zbierać czereśnie albo śliwki, jak jest sezon, i uwielbia jeść tą taką galaretę z mięsem. Albo jakby to było coś negatywne, to sobie wyobrażam, że to jest jakiś facet, który jest łysy i nosi dresy. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych słowach, albo czy może nie mam racji i macie takie słowa po polsku. I też możecie napisać w komentarzach, które słowa wy uważacie nie istnieją albo po polsku, albo po angielsku. I oczywiście dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!